Arka Gdynia w hicie 16. kolejki Fortuna pierwszej ligi pokonuje Lechię Gdańsk 1-0 po bramce Michała Martynika i tym samym przełamuje swoją 16-letnią passę bez zwycięstwa w derbach Trójmiasta. A o tym spotkaniu porozmawiam wraz... Ja nazywam się Kacper Czuba, a o tym spotkaniu porozmawiam wraz z redaktorem polskapiłka.pl, Radio Campus, Oskar Śmiałek. Witaj, Oskar.
Cześć. Cieszę się, że w ogóle wróciłem tutaj, bo długo mnie nie było na antenie.
Jeszcze honorowy absolwent dziennikarstwa i komunikacji społecznej. Oskar, twoje pierwsze wrażenie o tym spotkaniu, bo z mojej perspektywy Arka kluczowe wejście było Arki w drugą połowę rywalizacji.
Może zacznę od tego, że towarzyszy nam taka zimowa aura. Pierwszy raz w tym sezonie coś takiego poczułem, że przyjechaliśmy na mecz i zaczęło padać śnieg i cały ten mecz właśnie towarzyszył temu meczowi solidne opady śniegu, przez co nawet piłka musiała być zmieniana na pomarańczową. No i boisko było zasypane, to miało na pewno duży wpływ na przebieg spotkania. Zacznę od pochwał dla Arki, bo naprawdę tą drużynę zaczęło się oglądać z przyjemnością. Mówię się o tej długiej serii.
Siódme, to dodajmy też dziewiąta wygrana z rzędu, siódme zwycięstwo ligowe z rzędu, więc Wojciech, można powiedzieć, że trener Wojciech Łobodziński zbudował potwora.
No to naprawdę brzmi to fenomenalnie, 9 zwycięstw z rzędu. A w ogóle się nie spodziewałem tego, bo nieraz rozmawialiśmy, pamiętam, po jakichś meczach Arki, tutaj się śmialiśmy, że Arka u siebie w ogóle nie potrafi grać i w tym sezonie kompletnie temu zaprzecza. Naprawdę ogląda się ich, jak mówiłem, z przyjemnością. Zacznę od pochwał dla bramkarza, bo to, co Lenarcik robił w tym spotkaniu, naprawdę wiele razy ratował zespół gospodarzy.
Tak, mam wrażenie, że jeden z lepszych występów Pawła Lenarcika, jeżeli nawet nie najlepszy w sumie w bramce Arki w tym sezonie, bo kilka kluczowych interwencji, zwłaszcza te pierwsze minuty, gdzie nie wiem, czy to nie była najlepsza Lechia w pierwszych minutach i też końcówka, ale pierwsze minuty to może była taka przewaga Lechii, ale później Arka z każdą kolejną minutą, z każdą kolejną akcją wchodziła na coraz wyższe obroty.
No tak było dokładnie, jak mówisz. Powiedziałbym, że Lechia mogła już w ogóle stracić bramkę w pierwszej połowie. Świetne okazję Arka sobie kreowała i ty się z nią nie zgadzałeś, co prawda, ale ja uważam, że Arka zaczęła dominować.
Bo nie zgadzałem się, zaczęła dominować, okej, zaczęła kreować grę, Lechia się, ale Lechia też miała sytuację moim zdaniem. Lechia też miała sytuację strzał Kapicia, strzał Chłania w pierwszych minutach, ale okej, później Arka zaczęła przeważać i jeszcze mogła gola do szatni strzelić po tym, jak Sarnawski tak wypiąstkowywał, można wręcz powiedzieć, strzał Sebastiana Milewskiego.
Tak, tak. Może w ogóle poza aspektem samego meczu warto wspomnieć, że no, fenomenalnie dzisiaj zaprezentowali się kibice, pełny stadion praktycznie.
Dodajmy jeszcze tylko, że pierwszy mecz po zatrzymaniu, można powiedzieć, zastopowaniu bojkotu kibiców.
Po bojkocie. Tak.
Na ile? Około na 11, 12, może nawet 13 tysięcy kibiców, więc to naprawdę robi wrażenie i
No było czuć atmosferę derbową, to możemy wam na pewno powiedzieć.
wiemy, że z pewnością obstawiamy, że dzisiaj Gdynia dziś nie zaśnie.
A co do meczu po przerwie, bo rozmawialiśmy trochę o pierwszej połowie, no w drugiej połowie moim zdaniem Arka zaczęła jeszcze bardziej dominować, co właśnie naprawdę ten, czy kontrowersyjny karny dla mnie nie, dla niektórych widziałem kibiców Lechii tak.
Z perspektywy trybuny, moja perspektywa na to jest taka, że Andrzej Chindris po prostu nie trafił w piłkę i musiał się ratować przewinieniem i moim zdaniem rzut karny jak najbardziej jest słuszny. Ale z perspektywy trybun, nie wiem, jak to wyglądało z perspektywy odbiorników, z perspektywy telewizora.
Znaczy... Mhm. Ja mam wrażenie, że kibice Lechii bardziej mieli nie tyle pretensje co do podyktowania karnego, co do... Mieli takie zdanie, że gdyby nie takie warunki, już teraz tego może nie będzie widać, bo śnieg został odgarnięty, ale wcześniej było prawie całe białe boisko i gdyby nie te warunki, po prostu nie byłoby tego faulu, gdyby nie te warunki. No trochę tłumaczenie naokoło.
Ja bym powiedział, że warunki były takie same i dla Arki, i dla Lechii.
No dokładnie.
Można powiedzieć, że okej, Arka niby to jest jej domowy stadion, jej domowy obiekt, ale też no, warunki były równe dla obu drużyn, więc tłumaczenie się warunkami, ja tego nie kupuję, szczerze mówiąc.
No dokładnie. A potem, no co, czerwona kartka Marcjanika, znaczy druga żółta, jak to powiedziałeś.
Michał Marcjanik to też właśnie warta postać, którą myślę, o której musimy wspomnieć, bo postać, która najpierw strzela gola z rzutu karnego, później dostarczy dodatkowych emocji w tym spotkaniu, bo druga żółta kartka, mam wrażenie, trochę niepotrzebna.
Wiesz, to był faul taktyczny, wydaje mi się, że oni po prostu... Ogólnie chwaliliśmy cały czas obronę Arki, to na pewno trzeba powiedzieć, więc wydaje mi się, że oni nie chcieli ryzykować, że coś może Lechia sobie wykreować, więc zapobiegli po prostu być może akcji bramkowej. Nie dowiemy się tego nigdy, ale no z perspektywy meczu chyba nie żałuje Michał Marcjanik, że zdecydował się na ten faul, bo Arka wygrała, tak?
Zapisał się w każdej statystyce, gol, żółta kartka, żółta kartka, czerwona, ale też mówimy wiele o...
Tak jest. Asysty nie miał, co prawda.
Tak, mówimy właśnie wiele o Pawle Lenarciku, mówimy wiele o teraz o Michale Marcjaniku. Też można powiedzieć wiele na przykład o Kacper Skóra, dzisiaj też bardzo solidne spotkanie, ale tak samo to co można było się obawiać z perspektywy Lechii przed derbami. Środek pola. Mam wrażenie, że dzisiaj ten środek pola Jan Biegański, Rifet Kapić nie do końca to wyglądało tak, jakby pewnie trener Grabowski tego oczekiwał.
No co do Kacpra Skóry, no to ja go najbardziej w tym meczu zauważyłem chyba, wiesz, kiedy w tej sytuacji, kiedy w pierwszej połowie miał no 200% sytuację i po prostu nie mogłem tylko zrozumieć, jak on tego mógł nie strzelić. Po prostu wystarczyło gdziekolwiek obok bramkarza strzelić, no postanowił strzelić prosto w bramkarza Lechii Gdańsk, co skończyło się oczywiście obroną.
Nie pomagają mu oczywiście warunki zapewne, ale też no taki to jest setka.
No tak, tak. Bramkarz też właśnie Trochę twoją analogię stosując, bramkarz też miał problemy na pewno większe przez te warunki przy obronie.
Aczkolwiek jeżeli mówimy o bramkarzach, to chwaliliśmy Pawła Lenarcika, ale Bogdan Sarnawski dzisiaj bez błędu.
Tak, nie grał złego meczu.
Przy rzucie karnym wyczuł intencję Marcenika, ale strzał był na tyle precyzyjny, na tyle mocny, żeby Ukrainiec miał szansę na interwencję.
Tak. Zbyt mocny, zbyt precyzyjny, tak.
Ale Bogdan Sarnawski dzisiaj bez błędu. Ja mam wrażenie, że faza kreacji, faza w ofensywie Lechii dzisiaj, to zawiodło najbardziej. Tomasz Bobczek został wyłączony z gry przez stoperów Arki.
Tak, to jest całkowita racja. Ja uważam, że no Lechia, ty mówisz o paru sytuacjach, ale zawiodło właśnie gra w środku pola. Nie mieli tego feelingu jak Arka. Piłka Arce bardzo łatwo chodziła. Łatwo sobie kreowali sytuacje bramkowe. Lechia miała z tym kłopoty, próbowali jakichś strzałów z dystansu, zwłaszcza pod koniec spotkania, kiedy grali w przewadze. No ale Arka właśnie tą mądrą grą w defensywie potrafiła powstrzymywać tutaj gości z Gdańska. No i po prostu dzięki temu udało im się dowieść to zwycięstwo. Wynik moim zdaniem odzwierciedla jednak przebieg tego spotkania. Gdyby to się skończyło 0-0 bez tego karnego, no to pewnie obie drużyny miałyby jakieś swoje odczucia, czy jedni zasłużyli, czy drudzy bardziej. No ale jednak 3 punkty chyba zasłużenie zostają w tej Gdyni.
Też tak moim zdaniem, też tak uważam, że te 3 punkty całkowicie dla Arki w dzisiejszym spotkaniu jak najbardziej zasłużone. A ja bym chciał zapytać o jedną postać z Lechii Gdańsk, Maksym Chłań, bo z mojej perspektywy to był jeden z aktywniejszych zawodników w ofensywie biało-zielonych dzisiaj, który był troszkę w pierwszych minutach tak nie do trochę... Obrońca Arki było widać, że mają z nim problemy, bo za szybki był w pewnych aspektach. Po nim właśnie pierwszą rzutą po faulu na Chłaniu pierwszą żółtą kartkę złapał Michał Marcjanik.
Był na tyle agresywny, że wiesz, no.
Ale ta końcówka w wykonaniu Chłania, jakbyś tak całościowo miał podsumować występ Ukraińca?
Ja ci mogę powiedzieć, że ja go zaobserwowałem w czasie tego spotkania jako taki mocno agresywnego zawodnika. Często w pojedynki się pchał, faulował dość często, no i tą jego ofensywną grę można było zobaczyć właśnie zwłaszcza już w końcówce, kiedy właśnie pod tą bramką, gdzie pokazujesz, bardzo zależało, już tak desperacyjnie trochę, kiedy Lechia szukała gola w ostatnich minutach, zaatakował bramkarza tam i jepnął się po prostu starcie było między zawodnikami Arki i Lechii, no i jednak chyba zasłużenie wyrzucono go z boiska, no bo to nieprzemyślane zachowanie z jego strony.
To za drugą żółtą kartkę dodajmy. Druga żółta kartka, kopnięcie Pawła Lenarcika to w rękę chyba, w dłoń Pawła Lenarcika.
Tak. W rękę, w dłoń konkretnie to.
Ale te pojedynki Maksyma Chłania z Dawidem Gajnem dzisiaj na skrzydle, czy Kamilą Meną, bardzo, bardzo ciekawie się to oglądało.
Bardzo fajnie się to oglądało. Kamila Mena może trochę gorzej, jakoś go bardziej Arkowcy potrafili zatrzymać.
A też myślę, aspekt, który mi się rzucił w oczy, to zmiany. Bo kiedy Szymon Grabowski już wykorzystał trzy tury zmian, trener Wojciech Łobodziński albo to było jakoś Że nie dokonywał ani jednej. Bardzo późno trener Łobodziński zagrał z pierwszą zmianą. Czy myślisz, że to wynikało z braku takich realnych opcji z ławki? Czy to wynikało z tego, że po prostu był zadowolony z tego, co widzi na boisku dzisiaj?
No ja już nieraz chyba ci mówiłem, że dla mnie Lechia ma za krótką kadrę. Nie ma takich zawodników na tym wysokim poziomie, którzy potrafiliby oddać ten sam poziom schodzącego zawodnika, co właśnie z miednicy. No i może dlatego czekał z tymi zmianami, żeby liczył, że jednak ta pierwsza jedenastka, ten pierwszy garnitur powalczy o tą bramkę, ale mam wrażenie, że właśnie po tych zmianach paradoksalnie Lechia zaczęła więcej grać. Oczywiście miało to wpływ na to, że gra w przewadze, ale jednak coś jest, musi przemyśleć chyba trener Grabowski, że może jednak jakaś zmiana w pierwszej jedenastce będzie no, dobrym pomysłem.
Znaczy, można stwierdzić, że też zauważmy te absencje Żeliski i Neugebauera, które myślę by bardzo diametralnie wpłynęły na grę biało-zielonych, ale
No to oczywiście. Lechia przyjechała osłabiona, no to trzeba powiedzieć na starcie, tak.
Lechia przyjechała osłabiona bez Neugebauera, bez Żeliski, kontuzjowani są wciąż Luis Fernandez i Conrado, ale też nie wiem, ja nie widziałem takiego, ja mam wrażenie, że też różnica była taka w Arce. Trudno mi powiedzieć o kimś, że ktoś zagrał słabsze spotkanie, bo można powiedzieć, że Karol Czubak nie miał zbyt wielu sytuacji na gola, ale to po faulu na nim Arka miała rzut karny.
No nie miał, nie miał. Tak.
Przy każdym zawodniku z Arki, moim zdaniem dzisiaj jesteśmy w stanie powiedzieć coś dobrego o jego występie. A w Lechii mi brakowało takiego lidera, takiego zawodnika, który pociągnie tą grę.
No dokładnie, nie było.
Jaka jest twoja opinia?
No dokładnie mam takie samo odczucie. Nie widziałem zawodnika, który by chciał pociągnąć cały zespół za sobą. No chwaliliśmy bramkarza Lechii, no to on mi paradoksalnie najlepszym zawodnikiem Lechii może być bramkarz, no bo ofensywa no nie wyglądała dzisiaj zbyt dobrze.
Bo też musimy też pamiętać, że ta taka, wiesz, ta otoczka 13 tysięcy kibiców, 12-13 tysięcy kibiców pełnego, prawie fanatycznych kibiców, głośno dopingujących zespół przez 90 minut, pełen stadion w Gdyni.
Fanatycznych kibiców.
To jest Lechia, pamiętajmy, jest jednak też młodym zespołem i to dla niektórych są, nie były to niecodziennie się gra takie derby Trójmiasta i niecodziennie gra się taki mecz o takiej randze, tak ważny dla kibiców obu drużyn.
No oczywiście. To, no dokładnie. Pełny stadion zawsze wywołuje, wiesz, właśnie u tych szczególnie młodych zawodników, tak jak powiedziałeś, dla których to niektórych są pierwsze derby. Zobaczyli, czym w ogóle są derby Trójmiasta. Zobaczymy, jak to wyjdzie w rewanżu wiosną w Gdańsku, czy równie licznie pokażą się kibice Lechii Gdańsk, ale pozwól, że jeszcze przejdę w ogóle do takich czysto statystycznej matematyki, bo Arka tym zwycięstwem wychodzi już na 5-punktową przewagę, a co taka przewaga może jest mała, ale jednak w tabeli pierwszej ligi, która jest niesamowicie ciasna, to jednak już jest jakieś odskoczenie od tej reszty stawki.
Przy czym
I ja ci może teraz zadam wyjątkowo pytanie, czy sądzisz, że Arka będzie dalej kroczyła tą drogą zwycięstw i czy już jest silny kandydat twoim zdaniem na awans do Ekstraklasy po prostu?
ja bym powiedział, że w tym sezonie najsilniejszą, można powiedzieć, argumentem, takim największą zaletą Arki w tym sezonie jest trener Wojciech Łobodziński. Po niepowodzeniu w Wieczystej Kraków, gdzie miał walczyć o awans do drugiej ligi, a został w trzeciej, pokazuje, że Nie dostał wielu transferów latem. I po prostu wrócił,
I właśnie jak on to zrobił, że z tej drużyny potwora zrobił.
odbudował Olafa Kobackiego, którego znał z czasów w Miedzi Legnica, z poprzedniego sezonu. Odbudował trochę jakby sprawił, że Arka umie wykorzystywać swoje przewagi, umie je zamieniać na bramki, bo tego brakowało w poprzednim sezonie, w meczach domowych zwłaszcza. Arka potrafi kontrolować mecz. Jest dobrze zorganizowana, ma przewagi i kontroluje naprawdę dobrze tempo gry. I to widać w statystykach. No 6 z 8 wygranych domowych spotkań w tym sezonie, gdzie w poprzednim sezonie Arka wygrała, o ile się nie mylę, 3 domowe spotkania.
No.
Ale pytanie właśnie, co się wydarzy zimą i jak te zmiany właścicielskie wpłyną na...
A czy kadrę trzeba wzmocnić?
Moim zdaniem trzeba wzmocnić, bo na dłuższą metę będzie widać pewne takie wady i pewne problemy pod koniec sezonu zwłaszcza.
Dokładnie. Tutaj się spojrzałem, bo nam wygaszają światła.
Już to jest, czyżby to jest chyba sygnał, żebyśmy chyba już powoli zmierzali do puenty i do końca w tym studiu.
Atmosferka się zaczyna robić. To moja puenta będzie to, że się w sumie zgadzam, że trzeba po prostu poczekać, co Arka zrobi zimą, bo to jest podobny case, co Śląsk i Jagiellonia w Ekstraklasie. Nie można teraz jeszcze wnioskować, że o Śląsk wygra mistrzostwo, Arka na pewno awansuje. No nie, trzeba poczekać, co się dzieje zimą w różnych klubach, w całej lidze. To jest zbyt duży okres czasu, żeby przewidzieć już, ale jest to na pewno dobra podstawa, żeby w końcu w Gdyni i może też niedługo w Gdańsku uwierzyli, że trójmiejskie drużyny wrócić mogą do tej piłkarskiej elity w Polsce.
Ja teraz na koniec już tak puentując wysnuję taką teorię, taką tezę. Czy twoim zdaniem mamy maj 2024, dwie pierwsze pozycje, nie kolejność przypadkowa, nie zupełnie ten Arka Gdynia, Lechia Gdańsk z bezpośrednim awansem do Ekstraklasy. Na ile twoim zdaniem byłoby to realne? Jest to realne na ten moment?
Jest to scenariusz, na początku sezonu bym powiedział, że bardzo mało, ale teraz już po powiedzmy tej nie połowie jeszcze sezonu, ale powiedzmy 40% jest to możliwy scenariusz. Nie nazwę go jeszcze realnym, ale możliwym. Bardziej bym typował chyba Lechię jednak w tym barażach, czyli miejsca 3-6. Arka jak najbardziej z tą grą w top 2 bym widział. Lechia musi jednak coś jeszcze sobie poprawić, żeby o to drugie miejsce powalczyć, bo tam jest zbyt dużo równych zespołów, kandydatów jednak o tą walkę bezpośredni awans, więc Arkę tam widzę, Lechię jeszcze może trochę nie.
I to myślę będzie idealne podsumowanie naszego, można powiedzieć, pierwszego w historii wyjazdowego studia spod stadionu w Neptunie TV.
Może będą następne.
Może będą następne, zobaczymy. Z już można powiedzieć śnieżnego stadionu, już zgaszonego świata, pustego stadionu miejskiego w Gdyni.
Śnieżnej Gdyni. Ale fajny klimat to teraz dało, tak spójrz.
Bardzo fajny klimat z pustego już i ciemnego stadionu miejskiego w Gdyni. Za rozmowę Oskar, bardzo ci dziękuję. Oskar Śmiałek i Kacper Czuba, dziękujemy bardzo i życzymy dobrej nocy.
Dziękuję bardzo.